No cześć! Teraz możemy wybrać zwyciężczynię. A więc kto to będzie?
Ja, ja, ja!
No dobra, kontrola oddechu.
Chodź do mnie. Cześć! Hej, patrz!
Co?
Pocałunki prowadzą do ciąży. Nieźle. Huh?
Co?
O mój Boże, jestem w ciąży!
Nie!
O, nie, nie, nie.
Och, co mam teraz zrobić? <laughs> Huh?
Cześć, mamusiu, chcę jeść!
Umieram z głodu. Hej, służba! Co tam masz? Pokaż. Pycha!
Fuj, nie, ble, odmawiam!
Fuj, zabierz to! Mam lepszy pomysł. Super! No, teraz wygląda to znacznie lepiej. Więcej, więcej!
Tak, mamusiu, tak!
Teraz jest idealnie. Smacznego! Ach.
Ja też chcę gryza.
Nie zbliżaj się, to moje!
No dobra.
O, jedna rzecz załatwiona. Hej, no tak. Chyba trochę przytyłam. Ile tam jest? Och, nic nie widzę. Aha, jest na to inny sposób. No to ile tam mamy? Nie może być! Co? O nie, jestem taka gruba! Ale zaraz! O, no tak, muszę zdjąć te wszystkie rzeczy. Znacznie lepiej. Jeszcze jedna próba. Hej, to niesprawiedliwe! Czekaj, jest jeszcze jeden sposób. Usłyszcie mój ryk. Tak, wiedźmo, tak! Teraz bardziej mi się to podoba. Dobranoc, kochanie. Wow, super! Ha? O, czas spać. O. Hej, mamusiu, nie, nie tak! Nie wytrzymam. Śpi, proszę, śpi! O. No dalej! O. Uspokój się, proszę.
Ale tu niewygodnie!
O nie. Ha? Pączek? Spróbujmy. Ha? Raz, dwa, szazam! Yeah, właśnie tego potrzebowałam.
Nareszcie, słodkich snów, kochanie.
Proszę pani? O, uroczo. O nie!
Oh no.
O, kochanie. O, kompletnie zapomniałam. Ach, no tak, dzisiaj jest impreza. Muszę się przebrać. Och, zobaczmy, co tu mamy. To wygląda całkiem nieźle. Och, no dalej. O, dobra, spadaj. To będzie mój dzisiejszy strój. Ale ta spódnica! O nie, tylko nie to! Hej, chyba potrzebuję czegoś nowego. Aha!
Paczka dla pani.
Dziękuję.
Nie tak szybko.
O, przepraszam. Proszę.
O, wow.
No i co my tu mamy? Tak, przymierzmy je. O, hej, no dalej, nie mogą być aż tak ciasne. Wow, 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 stop. Ups. <laughs> W porządku, zróbmy to po staremu. Teraz jestem gotowa. Było świetnie. Ale chwileczkę, co to jest? Róże? O, pachną bosko. Ha?
Fu, okropnie śmierdzą!
Fu, obrzydliwe. Potrzebuję trochę powietrza.
Jedzenie.
Fu, fuj. Czekaj, co to jest? Wow. To? Blisko. Tu? Tak, to jest to. Aha.
Naprawdę? Tak, mamusiu, to jest dobre!
Pachnie niesamowicie. Jakie to wspaniałe. O.
Tak, mamusiu, jest tak, jak mówisz!
Cóż, co mi tam?
Sprawdźmy, co tam w necie piszczy. Kotek? No, dobra.
Hej, to takie zabawne!
O mój Boże, to takie słodkie! O!
Aha!
Och, nie może być! Co? Co? Jak śmiesz!
Wow!
Wow, super!
Super! Hej, a to?
Biedny kotek, jestem taki samotny. Świat jest taki okrutny.
O, potrzebuję gąbeczki. Ta fontanna łez się nie skończy. <laughs> Ale zawsze jest jakieś rozwiązanie. <laughs> Potrzebuję tylko specjalnych okularów. Dzięki temu będzie o wiele lepiej. <laughs> Więcej, więcej, więcej! Biedny kotek. Huh? Ustało? Nareszcie. O rany, ile łez. Dobrze, idziemy dalej. O, jestem taka zmęczona. Aha, chyba mam przepis na pobudzający eliksir. Wygląda na łatwy. Świetnie. Najpierw potrzebne nam oczka. <laughs> Nieźle. Proszę bardzo. O, mój mały słodziak, puci puci, chodź do mamusi. Wygląda naprawdę świetnie. A teraz ostatni składnik. <laughs> I mieszamy. Chyba jest gotowe. Sprawdźmy to. Na zdrówko. Och, dobre uczucie. Chociaż... O-o. Huh? Wow! Hej, co to jest? Ogon? I wciąż mam brzuch? O, ale jak? Ha? Skutki uboczne, zmiana w syrenę w ciąży? Tylko nie to. Muszę siku. Sikam jak koń wyścigowy. Ledwo zdążyłam. Ach, chwileczkę. Co to wszystko ma znaczyć? A mały włos na tym nie usiadłam. Fuj, muszę to wyczyścić. Rękawice pod ręką. Do dzieła. Bezpieczeństwo przede wszystkim, prawda? Pozbądźmy się tego syfu. Butelka wystarczy? A może 4? Dobra, w końcu wygląda to lepiej. O tak, pachnie cytrynką. Wszystko co najlepsze dla mojej delikatnej pupki. Tak. Co za ulga. Czas na dwuwarstwowy wspomagacz. Co? Mój brzuch! Służba!
Tak, panienko, co mogę? Przepraszam, nie patrzę. Proszę bardzo.
To będzie zabawne. Dzięki! Dziś przyda mi się dużo.
Co? To obrzydliwe. Chociaż... Ale kremowe.
Udaje się za każdym razem. <laughs> Wspaniałe uczucie. Chciałabym tu mieszkać. O, ktoś tam się rusza.
Halo, chcemy jeść! Teraz!
Służba! Do mnie!
Jestem pani przekąska. Tylko to, co najlepsze.
A, wow!
Nie!
<laughs>
Nie chcę tego! Nie! Nie!
Okej. Chyba tego nie zjem. O.
Naprawdę? Więc czego panienka chce?
Czego chcesz, ha?
Chcemy wypasioną kanapkę ze wszystkim, co można położyć na chlebie!
Kanapka? Już się robi. Na pewno chcę mięso i ser. Więcej? Okej, dużo więcej. No, to rozumiem. I ogóreczki, no. A na wierzch śmietana. No bo w sumie dlaczego nie? To pasuje do wszystkiego. To może jeszcze trochę słodkości. Deszcz cukierków! Woohoo! To się nazywa kanapka. Szykuj się na imprezę, mała. O, doskonale.
Wielkie nieba, puszczę pawia!
O, w końcu czas spać. A.
Jej! Hej, mama! Zgniatasz mnie!
Uspokój się, kochanie. Powiedziałam spokojnie. I jak tu spać? To takie irytujące. Ugh. Nie? No dalej!
O nie, co się stało?
Nie zniosę tego! Chcę się tylko wygodnie ułożyć! Służba!
Wiem, co robić. Proszę poczekać. Co my tu mamy? Właśnie tego mi trzeba. <laughs> He? Gotowa na odpoczynek? Proszę bardzo.
To dla mnie? Wow! Dziękuję! Wbijaj do środka, brzuszku! To jest to! Jak miło! O nie! Jestem w wodzie! Zaraz będę mieć płetwy! Niech mi ktoś pomoże! Ale odpoczynek! Nie ma co!
Tak mi przykro. Pomogę pani, dobrze? Dobrze, że chce mi się pić. Robię postępy. To nie jest czyste. Dobra, gotowe.
Jest! Dziękuję!
Nie ma za co.
<laughs> Zobaczmy! Nareszcie! Dobranoc! O, spałam jak kamień. Jest! Czas się obudzić. Wstajemy! Czekaj! Nie! Ale zimno! Ach, wiem! Ludzie uwielbiają to nosić. Gdybym tylko mogła dosięgnąć moich głupich stóp. Och, no dalej, właź! No już! Ech, dość tego! Poddaję się! Dlaczego życie jest takie trudne? Pomocy!
Co się stało?
O, rozumiem. Bez obaw. Wiem, jak temu zaradzić.
O, wow! Czas na jazdę próbną. Wystarczy złożyć skarpetę w ten sposób. Następnie wsunąć stopę do środka. I druga. Wow! Od razu lepiej. Teraz czas na strój. Zobaczmy. To? Nie ma mowy. A to? Odpada. Chwileczkę, a to skąd się tu wzięło? Nie mam się w co ubrać. Wszystkie moje ubrania są ohydne. Wiem. Zakupy online na ratunek. A może to? Gotowe. <laughs> Już? Dzięki! Szybko poszło.
Halo, nie pracuję za darmo.
O, przepraszam. Nie. Złoto jest lepsze. Mhm.
Uuu, dzięki pani.
Pa!
<laughs>
Zobaczmy, co my tu mamy. Ładne, ale mam nadzieję, że będą pasować. Ach, te podstępne nogi. Ale jakoś daję radę. I? O nie! Nie chcą się zapiąć! No dalej! Skurcz się! Wciągnij się! Nie mogę uwierzyć, że nie pasują. Ach, wiem! Zawsze mam pod ręką ogórka. Położę go tutaj.
Hej, gdzie moja myjka? Halo? Muszę się wyszorować. Gdzie ona jest?
Mam. Wygląda na mój rozmiar. Wow, jaka piękna! I pasuje idealnie. Nieźle, prawda? <laughs>
Chwileczkę. Co to jest? Moje oczy!
Miałam straszną ochotę na czekoladę. Ciekawe, czy przytyłam. Jest tylko jeden sposób, by się tego dowiedzieć. Chwila prawdy. Że co? Czy ja w ogóle stoję na wadze? Halo! Nic nie widzę! Masakra! Chwileczkę, mam pomysł. W chwili zwątpienia warto spojrzeć na świat do góry nogami. Do dzieła! No to zobaczmy. Chwileczkę, nie ma żadnych liczb. Co? Mój brzuch! Nie! Ach! Zjadłam za dużo batoników. Dlaczego to zrobiłam? Chwila, wiem co robić. Ryby praktycznie nic nie ważą. Zobaczmy. Już prawie. Ach, weszłam. 5 kilo? Jak dla mnie bomba. <laughs> Jestem taka chuda. Oj tam. Zmęczyło mnie to bieganie. Co tu umarło? To z tych kwiatków. Jest naprawdę źle. Blech. Muszę zamaskować ten smród. To będzie lepsze? Chyba nie. Blech.
Ma pani ochotę na słodycze?
A, słodycze! Chcę je wszystkie! Momencik, one śmierdzą jak śmieci! Dlaczego? Chwileczkę, coś tu ładnie pachnie. Tak! A, nareszcie! Wiem, co chcę zjeść!
Czekaj, co się dzieje?
A, ding, ding, ding! Mamy zwycięzcę! Nigdy mi się to nie znudzi.
Cieszę się, że jest pani szczęśliwa. Jak sobie pani życzy. Rany. Nie będzie bolało.
Widać coś?
Sprawdźmy, co tam jest. Rozumiem. Wygląda na to, że będziesz...
Dość tego! Teraz jest twój.
Tego się nie spodziewałam. Przyj, przyj! Co z tym dzieckiem nie tak? Uspokoiło się.
Pika, pika!
O, dziewczynka!
Dziękuję panu. Chcę ją podtrzymać. O, mamusia nakarmi. Wszystkim co najlepsze. Powiedz a. Tak szybko rośniesz. O, zuch dziewczynka. Tatuś dzwoni. O, daj mi chwilkę. Cześć, kochanie.
Mamo, jestem dalej głodna. Wow, chcę spróbować. Chodź no tu do mnie. Mniam, mniam, wow. Co się dzieje? Wow, jestem naładowana jak flash. Tak! <laughs> Pora coś nabroić. Chusteczkowa impreza! <laughs> Co dalej? Nie mogę przestać. Aha, zmęczyłam się.
Okej, pa, kochanie. O, <laughs> co to za bajzel?
Sorki, mamciu.
Córciu, jak to zrobiłaś? To moja kawa? O? Mia. Zróbmy naleśniczki. Gotujemy. Huh? Czemu mikser nie działa? Huh? Sprawdźmy gniazdko. Huh? Kto to zrobił? Nieważne, podłączone. Okej, gotujemy dalej. Co? Co z nim jest nie tak? O? Znowu? Dzieje się tu coś bardzo dziwnego. Mama Holmes rozwiąże tę zagadkę.
Jestem najlepszym psotnikiem.
Aha, winna występku znaleziona.
<laughs>
Mam cię. O nie, niedobrze. Ha? Ha?
Wow, działa! Teraz mogę bez problemu zmiksować ciasto na naleśniki.
<laughs> Ale fajnie!
Chodź, pójdziemy na huśtawkę.
O, dobrze!
Chodźmy. Okej, Mia, siadaj sobie.
<laughs> Wow!
Trzymaj się.
Wow!
<laughs> Podoba ci się, córciu? <laughs>
<laughs> Tak! Wyżej, mama, wyżej! <laughs> Wow!
Dobrze, przygotuj się. <laughs>
Tak!
O nie! O! Mia, gdzie ty jesteś? Mia! O, Mia, Mia, gdzie jesteś? O! O, Mia, jesteś tu? O, Mia, Mia! O nie! Mia, co ja narobiłam? O, Mia! O, słodkie Pokemony! O, córeczko, czy to ty? O, Mia! <laughs> Nigdy jej nie znajdę! <laughs>
Cześć, mama! Byłam głodna!
O, Mia!
Zobaczmy makijaż mamy! O, wow! Ale fajna szminka!
O, Mia! O,
Sorki, mamo! Chciałam się pomalować!
to moje! Nie dotykaj tego! Uuu, idealne miejsce! Na bank tam nie dosięgnie.
Mamo, mamo! Proszę, proszę, proszę!
Zaraz wrócę! Kocham!
Matko! Wyżej niż Statua Wolności! Dawaj! Mam za krótkie łapcie! Mam pomysł! Mogę się tam wspiąć! Jak prawdziwy Spider-Man! Tak! Chodź do Pikachu! Ha? Wow!
O!
Nie! Nie!
Złapię cię!
Pomóż mi!
Moja córcia!
Mamo!
Mam cię!
Wow! Dzięki, mamo!
Nie ma za co! Mój skarbek! Ha?
Mamo, nudzę się! Mamo, nudzę się! Mamo, nudzę się! Słyszysz mnie w ogóle? Mamo, nudzę się! Mamo, nudzę się!
Czego?
Ach, nudzę się!
O, dzieciaki, pobawmy się w chowanego.
O, tak!
O, raz, dwa.
Jestem w tym najlepsza! Tu mnie znajdzie!
Muszę zmienić kryjówkę. Wtopię się w ścianę. A? Nie, zbyt oczywiste. Potrzebuję lepszej miejscówki. A może? Aha! Stary dywan będzie świetną kryjówką. Co ja sobie myślałam? Nie! A! Tak! Schowam się w komputerze! Super! <laughs> O! A, tak! Tu nigdy mnie nie znajdzie! Chwila, moment! Jestem w Squid Game? Nie! O! Uciekam stąd! Uff, tu powinno być bezpiecznie.
<clears throat> Gra jeszcze nieskończona. O, mam cię.
Dobra! O, może włączymy muzykę? Wow! Nowa piosenka Blanki! Aha, aha!
Co tak głośno? Wyłącz to.
Co? Nie słyszę cię!
Tak? Już ja ci pokażę. Koniec imprezy. Łatwizna. Do nauki, młoda damo.
O, mamo! To nie fair! Czemu musisz być taka zła? A może nie?
Powiedziałam, do nauki.
O, ale mamo! Proszę, proszę, proszę!
O, spójrzcie na te oczęta. Powiedziałam nie!
O, dobra! Wygrałaś!
Gotowi? Czas na test!
Ha?
Powodzenia!
O, nienawidzę szkoły!
Wow, znam odpowiedź! Moje imię!
O, ja nic nie wiem. A, chwila, chwila. Mam przy sobie małego pomocnika. Zróbmy kilka działań, kolego. Aha, 1 plus 2 daje 3.
Co ty wyprawiasz?
Ha? Co?
O, zakaz ściągania!
Super! To jak mam zdać ten test? No mój ogon! Tam są odpowiedzi! Teraz albo nigdy! Tak!
Boję się ciemności.
<laughs> A ja nie! Dobrze, że widzę w ciemności. Uczcie się od najlepszych, widzowie. <laughs>
Aha, dalej ściągasz! Dostajesz pałę, Mija.
O nie!
<laughs> O nie, o.
O, nie udało się nic wsocić.
W końcu.
No.
Przepraszam, masz coś na czole.
Ha? Serio? Dzięki! <laughs>
Wyjdziesz za mnie, Mija?
O, a, tak!
Jesteśmy mężem i żoną.
<laughs>
O, moja córeczka.
O,
Och, moja dzidzia. Jesteś głodna? Wiem. Mamusia nakarmi ci chipsami. Jest tam kto?
Co się stało, kochanie? O, nie martw się. Mamy inne.
O, wow! Nie.
Niech pomyślę. To może babeczki?
Nie.
Albo popcorn?
Nie.
Kukurydza?
Nie.
Jabłka?
Nie.
Winogronka?
Nie.
Pizza zawsze w cenie.
Nie.
Dziwne. Poczekaj. Muszę znaleźć dla niej coś smacznego. Mam nadzieję, że się nie zgubię.
Huh?
Proszę, kochanie, morskie delicje.
O! Wow, tak!
Hej!
Tak, mniam.
Co?
Pyszne.